Siemanko, dziś będziemy grać w G T A. Ja jestem Rojan i zaczynamy grę G T A. To jest mój pierwszy filmik, a więc prosiłbym Was o najwięcej dziesięć czy jedenaście łapek w górę, bo naprawdę to jest mój pierwszy film, a chciałbym, żeby, żeby był po prostu doskonały, taki już za-, zacząć serię. Ym, na razie będę chciał bardzo, ale to bardzo zacząć, ym, zacząć po prostu youtuberstwo od takich jakby, ym, nie wiem, różnych bardzo rzeczy. Na przykład, nie wiem, napaści na sklepu, którą przed chwilą zrobiłem i uciekłem przed policją. Nawet jak mi nie wierzycie, to mogę sobie jeszcze raz po prostu uciec z policji. Gdzieś tutaj strzelam, że będzie jakaś stacja benzynowa. Miałem wcześniej próbę, ale no niestety, skoro widzicie, jestem bardzo świetnym kierowcą, ale moja maska wygląda tak, bo policja mi ją stary, staranowała. A więc musimy tutaj gdzieś szukać jakiegoś sklepu albo cokolwiek, żeby go napaść, bo przed chwilą zdobyłem trzysta złotych, nie, trzy tysiące, przepraszam, trzy tysiące i mam nadzieję, że po prostu docenicie to, że bardzo y, chciałbym być youtuberem, a tak w ogóle dziękuję y, Kaluchowi, bo gdyby nie on, nigdy bym nie zaczął y, youtuberstwa, bo to on mnie do wszystkiego zachęcił, zaprosił, a więc dzięki Kali, jesteś świetny, bo mogłeś mi po prostu pomóc, żebym był już youtuberem, bo wziąłem od ciebie przykład. A więc y, dzięki ci, Kali. A tak wracając jeszcze do G T A, ym, chciałem... Kurde, skąd ja mam tą mapkę? Dobra. Ym, jak już zauważyliście, gram właśnie w G T A na... Yy, nie na modach, nie mam żadnych modów, nie umiem ich zrobić, a dopiero dziś zaczynam youtuberstwo, a, we, a więc yy, yy, dzięki wielkie, że oglądacie ten odcinek, bo po prostu yy, później jeszcze przypomnę o tych łapkach w górę, bo naprawdę jedenaście łapek w górę na sam początek będzie dla mnie mega ekstrą uwagą, że przynajmniej i było to pożyteczne dla mnie. A więc yy, zrobimy sobie tutaj zaraz może napad na sklep z broniami.
O, przepraszam za znak. Musimy mm, jednak poszukać naprawdę tutaj jakiegoś sklepu. Yy, że tak powiem, mm, wykupimy sobie jakiś pistolet, czy coś w tym stylu. Coś i zaczniemy gościa nawalać. To może nam da hajs, a więc... A więc po prostu mówię, że nie będzie to łatwe uciec przed policją, bo mnie wszystko ścigało, a normalnie um, udało mi się, ledwo, ledwo co się mi udało, a więc dzięki wielkie, że oglądacie ten filmik, bo gdyby nie wy, to gdyby zresztą nie Kali, to bym nigdy nie nagrał tego odcinka, bo no po prostu to jest mój pierwszy odcinek, nie przedłużając, ch- chciałbym sobie nie aż tak na początek, ale chciałbym, żeby ktoś po prostu tak ze mną nagrał, a więc youtuberzy, jak macie ochotę zagrać z początkującym w G T A, to, że tak powiem, zapraszam, bo jestem ciekawy G T A. Od dawna mam już P S A, nagrywam na P S trzy i oczywiście piszcie w komentarzach, czy wam się podobało, co byście chcieli zobaczyć, co byście chcieli zrobić tak dokładnie, znaczy zrobić, co byście chcieli zobaczyć, co ja zrobię. Możecie oczywiście wszystko pisać w komentarzach, jak się czujecie i napiszcie, czy kiedyś, kiedykolwiek w ogóle ym, nagraliście, yy, znaczy nie nagraliście, zrobiliście napad na bank. A jak yy, zrobiliście, to napiszcie jeszcze kiedy, żebym wiedział, żebym po prostu, yy, kurde, tu się nie da, żebym po prostu wiedział, ile z was napadło na sklepy, bo ja tutaj już próbowałem, napadłem. Tak, niestety bez maski, ale dlatego jestem hardcorem, takim hardcorem początkującym, bo zrobiłem napad bez maski. I dzięki wielkie za, za wszystko, co po prostu ym, ten, ten świetny twórca G T A zrobił, ym, bo po prostu bardzo, bardzo jest fajna gra, a więc mm, lajkujcie, komentujcie, dawajcie łapki w górę, jedenaście łapek w górę i zaczynam kręcić dalej filmiki, a więc trzymajcie się. Narka!